O kurde. A, dzisiaj wyjeżdżamy. Wyjeżdżamy właśnie. Kurde. Jak mi się chce spać, to jest tragedia. Zamykam drzwi. I idę po Michała. Biegnę raczej. Dobra, Michał, wstań. O, już go słyszę. Drzwi nie zamknął, gamoń. Wstawaj!
O Jezu!
Michał! Wyjeżdżamy dzisiaj, zapomniałeś?
Nie. Właśnie, bo ja przed telewizorem mi się usnęło, bo ja już wstałem ogólnie, ale no bo piecu musiałem, ale zasnąłem.
O, wiem, jak to jest.
I mi film urwał.
Wiem, jak to jest, dobra.
Już.
Co bierzemy?
No to ja bym wziął jakieś tutaj rzeczy do jedzenia ogólnie.
No to ja już idę po rzeczy do przeprowadzki. O, już przyniosłem ostatnią paczkę, mam ostatnią paczkę już. Dobra, pakuj, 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 pakuj.
Tak, już, dobra, teraz pakujemy, pakujemy, pakujemy.
Ty telewizor wzięliśmy nawet elegancko. Dobra, pakujemy.
No a ja, trzeba w czasie jakoś.
Pakujemy. Pyk, pyk, pyk. No i ostatnia, dobra. Jedziemy już?
No, jeszcze to do bagażnika lepiej wpakuję.
A gdzie chcemy jechać? Tak w ogóle?
No, wydaje mi się, że moglibyśmy.
Ale spakowane elegancko.
A jak?
No to jedziemy już.
Wydaje mi się, że możemy pojechać tam, no, ale może tam pojedziemy na podobne.
Co nie?
Jest taki fajny camping, możemy tam pojechać nad jeziorem.
A to dawaj. Jedziemy.
Dobra.
Dobra, dobra, już wyjechaliśmy z głównej drogi. Teraz boczną taką jedziemy trochę. Za dupie.
Tak.
Nie mogę się doczekać.
Ja też. Super będzie. Pierwszy raz od paru lat jadę na taką.
No tak, zbieraliśmy pieniądze.
Super będzie, coś czuję. To nie?
Dokładnie. Najbardziej nie mogę się doczekać piwa. Za 5 zł.
<laughs> No.
Ale piękne masz to auto, muszę ci przyznać.
To będzie coś. No, pomalowane ostatnio.
Świeży lakier.
Wiesz.
Co się stało?
No. Nie, nic.
Chyba mam... Ale że z drogi wyleciałeś.
A to przez przypadek, bo coś tam przy zawieszeniu się psuje, no ale to jednak.
No wiadomo, wiadomo.
Piękny ten las. To nie?
No. Piękne.
Nie mogę się doczekać w ogóle. Ciekawe, jaki domek dostaniemy. Może ja jaszczura w gratisie. Nowy towar. Słyszałeś o nim?
Załadujemy. Słyszałem. Dobra, to ty znowu się możesz przespać tu w aucie, bo jeszcze z 5 godzin nam zostało.
Dobra. No dobra, to ja idę spać, bo już nie ma co. O Jezu, jak ciemno. Która godzina?
No to ten domek tu miał być, no. Tak, tu miał być ten domek. To już wypożyczone?
Halo?
No, to dziękuję.
Halo, Michał. Halo? Co się stało?
O, wstałem, dojechaliśmy.
Która jest godzina?
Dojechaliśmy. No już pierwsza w nocy, pożyczyłem domek od tej pani. Zaraz już będziemy za 2 minuty na miejscu.
A to elegancko.
Wsiadaj do auta.
Widzę, świeci się tam.
No, to tam ten właśnie.
A jaki jest ten dom w ogóle? Na tydzień?
Podobno... Proszę?
Na ile?
Wypożyczyłem?
Tak.
No, niestety 2 dni, bo co? Pieniędzy nie ma.
No, spoko, spoko. A fajne jest w ogóle?
No ale wiesz, jest... No podobno pięciogwiazdkowy. Patrz, jest normalnie jezioro.
Elegancko, ryby będą. O, dobra, wysiadamy?
Nie, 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 ja się muszę wrzucić tam na ten most, bo coś tam... Wydaje mi się, że zgubiliśmy bagaż.
Być może. Nie, nie ma, nie ma.
A jednak mi się pomyliło, dobra.
Pali się ognisko tam.
No, już nam rozpalili.
No i elegancko.
Już jedziemy, już zaraz jesteśmy.
O, mi się już to podoba.
Gdzie parkujemy?
Tutaj, dobra, już wysiadam, już wysiadam.
Tutaj zaparkujemy. Tu, już wysiadaj.
Zobaczę ognisko.
A to...
Ustawione już jest wszystko elegancko.
Dobra. Tak, to chodź, oprowadzę ci po domku.
Dobra, gdzie ty poszłeś? O tu.
Tu, tutaj.
O kurde, pięciogwiazdkowy.
No, mówię.
Co to za dźwięki?
Łazienka. Do rury woda leci.
Słyszysz to? A, woda ze ścieków.
Od sracza.
O, jedno łóżko tutaj.
Jest nawet piwnica.
O kurde, a co tam jest? Co to jest? Czemu to jest jakiś podgląd? Co tu się dzieje?
Nie podgląd, to jest stanowisko gamingowe w gratisie.
Ty, Fortnite jest odpalony.
No wiem.
Czy to była piwnica Kuby?
Dobra, ja wracam.
Kuby F? Możliwe.
Możliwe, możliwe.
Dobra, powiem ci tylko tyle.
Siadamy i telewizję oglądamy?
Dali piwo w gratisie, to trzeba skorzystać.
Dokładnie. Masz żółwika. Ej, daj mi się napić trochę. Nie wiem, sknera.
Dobra, masz tam.
Dobra, wbiłem. Na górze co jest?
O, na górze jest łóżko.
Zobaczmy. Strych. Dobra, to ja na górze mogę spać. Idziemy się sąsiadów zobaczyć?
I tam
Szybko?
tu nie ma sąsiadów.
Nie ma?
Nie ma.
Dobra, to ja w takim razie się... No nie wiem. Daj na grilla. Masz jakąś kiełbasę?
Au!
Wyciągnij z auta.
Dobra, idę.
Dojechaliśmy. To będzie piękny dom. Na 2 dni nie mogę się doczekać. O, śnie się.
Mam hot dogi.
O, dziękuję. Ja go sobie zjem. Podpalę go, podpalę go. I elegancko.
Też.
Am, am. Ale pyszny. Aż mi z ręki wyleciał.
Tak zjadłem szybko, że aż, nie wiem.
Zjedz paróweczkę. Zjedz.
Jak chcesz, to możemy zjeść ptaka.
Okej.
Tam upolowałem.
On się nie chce podnieść. Bo on jest zgniły.
I tak zjem.
A to jest całe nasze pole, czy tylko ten dom?
Dobra, to chyba... Nie no, ten dom.
A, dobra. Ja już idę chyba spać.
Ogólnie to plan jest taki. Przez tą noc się możemy tutaj przespać i później jedziemy dalej w trasę. Zaplanowałem, to była niespodzianka z tymi 2 dniami.
No i super.
To jest niespodzianka trasa. To jest tylko na noc.
To co, robimy coś jeszcze?
Nie no, wydaje mi się, że można się przespać, przepakujemy się do auta i już widzimy się w aucie jakby.
Dobra, to ja się umyć idę jeszcze tylko.
To ja tyle idę się przespać i...
Czekaj.
No i tyle, zobaczymy się rano.
Myję się, czekaj.
W aucie.
Umyję się i idę spać. Zawór. Dobra, idę spać. Dobra, idę spać. O, to był super dzień. Jezu, co za hałasy, co tu się dzieje? Czemu ktoś do mnie strzela? Halo, Michał.
Kamil, Kamil, gdzie ty jesteś?
Michał, jeśli co tam się dzieje?
Gdzie ty jesteś?
Obok ciebie, nie widzisz mnie, debilu.
Ja nie wiem. Dobra, weź idź tam na dwór.
Co tu się dzieje?
Zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. No idź.
Ale cio, cio, cio.
Kurde.
Co to jest jakiś bumbol?
Ja nie wiem.
O nie, jakiś agenci! Jakiś agenci!
Ja tam pójdę pierwszy, ja tam pójdę pierwszy, ja tam pójdę pierwszy.
Co tu się dzieje? Ja umieram!
Kurde!
Uciekaj! Odjeżdżaj, odjeżdżaj autem!
Ja umieram!
Auto, auto!
Nie! Nie!
Czemu tu nie ma tego auta?
Ja nie wiem, oni mnie biją. Pomocy! A! A!
No, co się dzieje?
Kurde! To jest jakaś tragedia! Nie, ja zaraz umrę! Nie! Nie, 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 Michał, gdzie ty jesteś? Michał, gdzie ty jesteś? O kurde! Nie! O! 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 O!
Wstawaj, wstawaj, wstawaj!
O! Co się stało? Co się stało?
Jezus Maria!
Co jest?
16 już godzina, ty w domu siedzisz tu. Aż nie wiem, co się dzieje z tobą. Musimy jechać na majówkę.
Nie, lepiej nie. Ja miałem taki sen. Taki koszmarny sen. Chyba przez to dziecko.
Że co?
Że jakiś goście nas rozstrzeliwali. Policja to była.
Ale co, pojechaliśmy na tą majówkę?
Tak, pojechaliśmy. Nas policja rozstrzelała tam.
Czekaj, bo ja mam miejsce zarezerwowane. Znaczy nie jeszcze zarezerwowane, wypatrzone. Powiedz, gdzie to niby w takim razie było.
Taki duży domek, bardzo ciemno tam było.
A gdzie to jest?
Jezioro, jezioro było. Z jakąś babką gadałeś.
Ja, że to jest tam, gdzie chcemy pojechać. Tam jest, gdzie chcemy pojechać.
Wiesz, co ci powiem?
Powiedz mi, jak jeszcze ono się nazywa.
Jezioro Dolnowskie.
Ale ta baba, z którą miałem ugadać.
A, to była Azbiesta. Azbiesta.
Ja pierdzielę, to jest prawda.
Nie gadaj.
To może lepiej tam nie jedźmy. Za to dziecko mi się to wydaje, że to jest.
Wiesz, co ja ci powiem? To dziecko się na nas zemści.